Cieszę się, że wspólnie dzisiaj będziemy mogli przekazać trzy umowy. Jedna umowa z miastem Szczecin na zakup tych dwóch pojazdów, które Państwo widzą, dwóch pojazdów elektrycznych dla miasta Koszalin, dla Straży Miejskiej. Dzisiejsze kwoty, które przekażemy w formie właśnie tych umów, to jest ponad 450 tysięcy złotych z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie. Te dwa pojazdy, które Państwo tutaj widzą, koszt zakupu to 600 tysięcy złotych ze wsparciem, z dofinansowaniem 300 tysięcy złotych właśnie funduszu. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wspiera właśnie elektromobilność poprzez właśnie też współpracę z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, ale również z Ministerstwem Klimatu i Środowiska. Zakup, który dokonało miasto Koszalin, przede wszystkim ma na celu oczywiście zmniejszenie emisji CO2, zmniejszenie też i kosztów związanych z eksploatacją, z tankowaniem tych pojazdów. Bardzo się cieszę i gratuluję na ręce pana prezydenta napisania tego wniosku i pozyskania tych środków. Wiem, że te pojazdy już na terenie miasta Koszalin jeżdżą. Rozmawialiśmy chwilę przed tą konferencją z panem prezydentem i rzeczywiście już widać zmniejszone koszty używania tych pojazdów, więc to bardzo mocno wpisuje się w ten plan, który realizujemy jako Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie. To wsparcie tutaj na zakup tych samochodów, jak Państwo wiedzą, pan minister Szefernaker bardzo mocno wspiera również miasto Koszalin, jest posłem tej ziemi. Cieszę się, że dzisiaj na ręce pana prezydenta tą umowę będziemy mogli przekazać. Już od momentu, kiedy realizujemy ten program, wspieramy elektromobilność, ponad 10 milionów złotych trafiło do samorządów w naszym województwie właśnie na wsparcie, na zakup tych pojazdów elektrycznych, ale także i samochodów typu plug-in. Druga umowa dotyczy współpracy z Nadleśnictwem Połczyn-Zdrój, szlak, który przede wszystkim stanie się taką atrakcją turystyczną, ale tak jak jeden z celów Wojewódzkiego Funduszu, czyli wspieranie tej ekologii, dbanie o środowisko. I cieszę się, że taki wniosek właśnie w ramach ekoedukacji również Nadleśnictwo Połczyn-Zdrój złożyło i dzięki temu będzie mogło zrealizować ten projekt. To, co robimy już od lat, czyli wsparcie Również działań, jeśli chodzi o Centrum Edukacji w Szczecinku. Mamy tutaj rewitalizację jeziora, ale również i działań związanych z ekologią, edukacją tych najmłodszych. Ten projekt będzie nie tylko działał na terenie Szczecinku, ale w całym powiecie szczecineckim. Tym samym młodzież będzie mogła pozyskać różne informacje ciekawe, uczyć się o ochronie środowiska, o ekologii. Serdecznie gratuluję również panu dyrektorowi pozyskania tych środków, napisania tego wniosku. Jak państwo widzą, Wojewódzki Fundusz wspiera różnego rodzaju działania. To również dzięki wsparciu naszych posłów, dzisiaj obecnego pana posła Czesława Hoca, ale również właśnie związanej z ziemią szczecinecką pani minister Golińskiej. Te projekty mają miejsce. Cieszę się, że jako przedstawiciel funduszu możemy wspierać te działania i zachęcam oczywiście samorządy do dalszego wnioskowania o różne formy wsparcia. Dzisiaj mówimy o elektromobilności, mówimy o ekoedukacji, ale też przypomnę Państwu chociażby o działaniach związanych z programem priorytetowym Czyste Powietrze. Zachęcam jeszcze raz wszystkim Państwu serdecznie, gratuluję i zachęcam do korzystania z kolejnych projektów.
Myślę, że elektromobilność to technologia przyszłości. To próba odpowiedzi na największy kłopot współczesnej komunikacji. To elektromobilność to nie tylko poprawa, ogromny potencjał poprawy jakości powietrza, ale jednocześnie redukcja hałasu, ale też redukcja smogu w miastach i też nade wszystko ograniczenie ilości gazów cieplarnianych. A więc to, że Koszalin, miasto Koszalin pozyskało samochody elektryczne, no to jest nie tylko potencjał właśnie w aspekcie czystego powietrza, ale przede wszystkim przemieszczania, łatwego przemieszczania się, ale i też obniżenia kosztów tej komunikacji. Cieszę się bardzo, że ta współpraca między prezesem Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Szczecinie, panem Markiem Suboczem, a panem prezydentem Piotrem Jedlińskim w Koszalinie jest tak konkretna i tak budująca. To cieszy. Następnie, jeśli chodzi o ekoedukację, to też jest wyzwanie praktycznie współczesne, cywilizacyjne, dlatego że musimy dbać o błękitną planetę, o naszą matkę Ziemię. I to od najmłodszych lat, i to, że właśnie rewitalizacja jezior, edukacja ekologiczna, powiedziałbym kultura ekologiczna, nawet kształtowanie i kreowanie takich postaw humanizmu ekologicznego, no to jest też priorytet i współczesne wyzwania, no, praktycznie cywilizacyjne.
A gratuluję również nadleśniczemu panu Nadleśnictwa Połczyn-Zdrój w aspekcie no, takiego ciekawego, atrakcyjnego pomysłu szlakiem mrówek, tak? A więc, no, więc mrówki zawsze coś, pracowitość, wzorowe zorganizowanie społeczności, uporządkowanie lasu i tak dalej. Także myślę, że ta edukacja i taki pomysł, no to też jest bardzo nie tylko atrakcyjny, ale potrzebny, żeby kształtować też sumienie tych ludzi najmłodszych, od najmłodszych lat dzieci i edukować. Także jeszcze raz ze swojej strony gratuluję. Oczywiście pan minister wspomniał tutaj o politykach, o panu ministrze, naszym pośle Pawle Szefernakerze, o pani Małgorzacie Golińskiej. Oczywiście moja skromna osoba jako też przedstawiciel służby zdrowia mogę powiedzieć, że to też aspekt zdrowia publicznego. To jest bardzo ważne. Jeśli elektromobilność, to też mówimy o zdrowiu publicznym, o poprawie tego zdrowia publicznego. Także bardzo się z tego powodu cieszę. Gratuluję panu prezydentowi, panu komendantowi, panu nadleśniczemu, no i oczywiście dziękuję panu prezesowi.
Tutaj właśnie rząd Prawa i Sprawiedliwości w roku 2015 całkowicie zredefiniował politykę środowiskową, tak, z deklaracji do czynów. To rząd Prawa i Sprawiedliwości wprowadził program Czyste Powietrze. Program Czyste Powietrze, który przewiduje docelową wymianę ponad 2 milionów nieefektywnych źródeł ciepła. To rząd Prawa i Sprawiedliwości wprowadził program Mój Prąd, który zajmuje się fotowoltaiką, dofinansowaniem do fotowoltaiki i instalacji fotowoltaicznych. Jest też program Moja Woda, czyli tak zwana mała retencja, z której korzystali do tej pory również mieszkańcy całej Polski. Szanowni Państwo, rząd Prawa i Sprawiedliwości jest rządem, który działa, który nie tylko obiecuje, ale który te swoje obietnice realizuje. Dlatego też chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim posłom ziemi szczecineckiej, ziemi kołobrzeskiej, całego Pomorza Zachodniego, panu posłowi Pawłowi Szefernakerowi, panu ministrowi, pani minister Małgorzacie Golińskiej, panu posłowi Czesławowi Hocowi za zaangażowanie na rzecz naszych terenów, naszego regionu. Gratuluję również wszystkim beneficjentom dzisiejszych umów, panu prezydentowi Jedlińskiemu, bo dofinansowanie do tych dwóch samochodów elektrycznych to nie tylko oszczędności w eksploatacji, ale to również i zwiększenie bezpieczeństwa mieszkańców Koszalina. Gratuluję również panu nadleśniczemu Nadleśnictwa Połczyn-Zdrój za wspaniałą inicjatywę oraz panu dyrektorowi bliskiemu mojemu sercu Szczecinkowi Centrum Edukacji Ekologicznej i Rewitalizacji Jezior za wspaniały pomysł edukacji proekologicznej dla młodzieży.
Teraz bardziej konkretów technicznych. Te dwa samochody to oczywiście zakup dla Straży Miejskiej. Stare były już wyeksploatowane, więc była konieczność wymiany na nowe. Zdecydowaliśmy się na samochody elektryczne, na Mercedesy Vito.
Tego zakupu dokonaliśmy dosłownie w ostatnich dniach zeszłego roku, bo to jeszcze zeszłoroczny budżet. Jednocześnie oczywiście czekaliśmy na rozstrzygnięcie wniosku, bo złożyliśmy taki wniosek do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska na dofinansowanie tych autobusów. I najkrócej podsumując, jeśli byśmy korzystali tylko i wyłącznie z pieniędzy budżetowych, to byśmy kupili jeden taki samochód, bo dofinansowanie to 50%, czyli 300 tysięcy złotych. Już widzimy tę zmianę, jeśli chodzi o koszty eksploatacji, bo jeśli chodzi o samochody elektryczne, one oczywiście się cały czas rozwijają. To są samochody przeznaczone przede wszystkim do ruchu miejskiego, tak żeby służyły podczas godzin pracy Straży Miejskiej. Następnie są ładowane i wracają. Mamy jeszcze ten problem oczywiście, jeśli chodzi o samochody elektryczne, mamy ten problem, jeśli chodzi o dalsze podróże, no ale tymi akurat podróżować nie będziemy. Zresztą nikomu nie życzę być podróżnym w tym samochodzie akurat Straży Miejskiej, bo one mają odpowiednie miejsca do podróży. Dodatkowo już po tych pierwszych kosztach eksploatacji widzimy, że mniej więcej ten koszt w porównaniu z benzyną czy też z olejem napędowym, bo zazwyczaj to były samochody, które były napędzane olejem napędowym tego typu, to jest mniej więcej siedmiokrotny spadek, jeśli chodzi o koszty tankowania. Samochody, które mają 8-letnią gwarancję na chyba najważniejszą rzecz w samochodzie elektrycznym, czyli na akumulatory, więc przez 8 lat mamy gwarantowany serwis i ewentualną wymianę. Doposażymy je jeszcze w defibrylatory. Każdy z tych samochodów będzie miał na wyposażeniu defibrylator. Wiadomo, że Straż Miejska jeździ do różnego rodzaju akcji. Czasami ta pomoc jest potrzebna w przypadku zasłabnięć, kłopotów krążeniowych, zwłaszcza w ostatnich dniach. No, mieliśmy ten przykład z temperaturą i tych interwencji było sporo. Ja dziękuję za to dofinansowanie Wojewódzkiemu Funduszowi Ochrony Środowiska. My oczywiście będziemy się przyglądać, panie prezesie, co na stronach się pojawia, jakie kolejne konkursy i kolejne środki, które można przeznaczyć, czy to na działania edukacyjne, czy też na działania inwestycyjne, proekologiczne i złożyć wniosek do Wojewódzkiego Funduszu. Będziemy je oczywiście składać. No w tej chwili jeden wniosek jest w trakcie procedowania, ale na razie może pozostawmy tajemnicę. Poczekamy na decyzję i Rady Nadzorczej, i Zarządu. No i przed nami najważniejsza rzecz, ale nie już wojewódzki, a Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Zakład Termicznej Obróbki. Ten wniosek również jest na ukończeniu. Myślę, że to są dwa pierwsze Radiowozy Straży Miejskiej, przed nami kolejne zakupy, no ale będzie to też właśnie zależało od możliwości uzyskania finansowania, no i też od sytuacji, którą będziemy mieli w budżecie w przyszłym roku.
Muszę wyrazić ogromne zadowolenie i radość z tego faktu, że tak trzeba to powiedzieć, mieszkańcy Koszalina wzbogacili się o dwa nowe pojazdy, pojazdy Straży Miejskiej, które zapewne w niebagatelny sposób przyczynią się do tego, że no, te zadania, które wypełnia Straż Miejska, będzie mogła wypełniać jeszcze lepiej. Rada Miejska zawsze wspiera pana prezydenta także w tych działaniach, które dążą do tego, że miasto pozyskuje nowe środki z różnych źródeł. Trzeba tak powiedzieć, że Rada Miejska jest też strażnikiem finansów. Przyglądamy się tym finansom, którymi zarządza pan prezydent i trzeba powiedzieć, że tutaj jest to ten, jak to się mówi, przysłowiowy strzał w dziesiątkę, bo samochody warte 600 tysięcy złotych my otrzymujemy za 300, a do tego jeżeli doliczyć wszelakie oszczędności, które miasto pozyskuje choćby na paliwie, ale także i ochrona środowiska, no wszystko to sprawia, że rzeczywiście jest to inwestycja, która przysłuży się na pewno w dobry sposób miastu i też chcę jakby powtórzyć to, co pan prezydent powiedział, że chcemy jako miasto współpracować zarówno z rządem, jak i z różnego rodzaju funduszami rządowymi, które mogą przysporzyć miastu Koszalin wielu środków finansowych. Ja jako nauczyciel też związany z edukacją koszalińską, członek Komisji Edukacji też w taki szczególny sposób zwracam uwagę właśnie na te różne programy, które wiążą się z ekologią, które można wykorzystywać, a jest ich wiele i też chciałbym z tego miejsca zachęcać koszalińskie szkoły o to, by w takich programach brały udział, żeby z tych programów korzystały, a panu komendantowi straży życzę, żeby no, te pojazdy jak najlepiej służyły właśnie strażnikom miejskim, ale przede wszystkim mieszkańcom Koszalina.
Mobilność dzisiaj to taka kluczowa rzecz, którą musi wypełnić jednostka Straży Miejskiej. Bardzo często mieszkańcy, którzy się do nas zgłaszają, liczą na to, że będziemy mogli szybko dotrzeć na miejsce tam, gdzie strażnicy są potrzebni. Dlatego ta mobilność jest dla nas tak ważna. Zwiększenie naszego taboru, te dwa pojazdy elektryczne, bez wątpienia spowodowało to, że przez miasto przemieszczamy się po pierwsze szybciej, po drugie, to, o czym wspominał pan prezydent, zdecydowanie taniej, a po trzecie, no możemy liczyć na to, że te samochody są bezawaryjne, bo tak naprawdę w tych pojazdach charakterystyczną rzeczą jest to, że nie ma się w zasadzie co zepsuć, bo w pojazdach spalinowych zobowiązani jesteśmy wymieniać cyklicznie płyny eksploatacyjne. Natomiast tutaj w zasadzie przeglądy opierają się tylko na sprawdzeniu ewentualnie hamulców bądź też samego układu elektrycznego. Poza tym Nie ma żadnych dodatkowych kosztów związanych z utrzymaniem tych pojazdów. Przy czym podkreślić też należy, że nawet układ hamulcowy jest tak skonstruowany, że hamowanie tymi pojazdami odbywa się praktycznie tak zwaną rekuperacją, więc odzyskiwaniem energii. Więc zużycie klocków hamulcowych czy tarcz hamulcowych przewidziane jest na około 5 lat. Więc naprawdę koszty eksploatacyjne zdecydowanie spadły. Taką trudnością, którą wykonawca musiał bez wątpienia zrealizować, było przystosowanie tych pojazdów do potrzeb Straży Miejskiej. O ile w przypadku pojazdów dostawczych czy ciężarowych dostosowanie takich samochodów jest o tyle łatwiejsze, że ingerencja w samą konstrukcję nadwozia nie niesie za sobą takich konsekwencji. W tym przypadku podłoga jest jednym dużym akumulatorem, dlatego też jakiekolwiek przeróbki wymagają dużej wiedzy technicznej i przede wszystkim uzyskania homologacji na te przeróbki. Więc dlatego naprawdę dostosowanie tych pojazdów, przygotowanie tych przedziałów, tego przedziału technicznego, jak i tego przedziału do przewozu osób zatrzymanych wymagało takiego dużego zaangażowania technicznego i uzyskania uprawnień, żeby przystosować te pojazdy do ruchu. Za chwilę zapewne Państwo będziecie mogli zobaczyć te pojazdy, jak wyglądają w środku. No, w środku jest dużo szafek takich lotniczych, przygotowane pomieszczenie, gdzie strażnicy mogą wykonywać swoje czynności administracyjne. No i to pomieszczenie do przewozu osób zatrzymanych też doskonale przystosowane, bardzo dobrze przygotowane do tego, żeby utrzymać w nim czystość. Szanowni Państwo, ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim Państwu, którzy zaangażowani byli w ten projekt, za przychylność dla naszej jednostki, bo nam bez wątpienia będzie się łatwiej pracowało, a mieszkańcy Koszalina na pewno będą mogli liczyć na to, że będziemy szybciej i skutecznie docierać do miejsc, w których tak naprawdę będziemy potrzebni, a pojazdami elektrycznymi bez wątpienia będzie to dla nas zdecydowanie łatwiejsze, bo też musimy pamiętać o tym, że wjeżdżamy czasami do miejsc, do których normalne pojazdy nie wjeżdżają. Mam tutaj na myśli chociażby parki, bo są takie sytuacje, że na interwencję trzeba dojechać nawet do parku, więc pojazdem elektrycznym jest to zdecydowanie łatwiej i ekologiczniej i ciszej zrobić, po to, żeby zapewnić mieszkańcom naszego miasta ciszę i spokój w miejscach wypoczynku.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować Wojewódzkiemu Funduszowi Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, że co roku projekty, które składamy w ramach edukacji ekologicznej, dostajemy na nie dofinansowanie. Cieszy mnie to też dlatego, ponieważ no, tak naprawdę nasze Centrum Edukacji Ekologicznej i Rewitalizacji Jezior w Szczecinku to jest takie dziecko Wojewódzkiego Funduszu. Nas by nie było, gdyby nie Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie. Dlatego cieszę się, że co roku to dziecko, rodzice starają się wspierać jakąś kwotą środków. My generalnie te projekty, które realizujemy w ramach edukacji ekologicznej, dla nas są to takie projekty, gdzie Co roku możemy wprowadzać do naszej oferty edukacyjnej kolejne ciekawe elementy i to są zarówno działania miękkie, czyli nowe zajęcia, ale z drugiej strony też takie, można powiedzieć, projekty nam służą do pewnego doposażenia naszego centrum. My jesteśmy akurat tutaj znani, powiedzmy, już w regionie z tego, że posiadamy w naszym centrum salę akwaryjną, w której mamy akwaria z rybami słodkowodnymi, takimi, które żyją w naszych rzekach, w naszych jeziorach. Natomiast w ramach tego projektu konkretnego w tym roku pojawi się u nas w sali akwaryjnej nowe akwarium, w którym będziemy mieli akwarium takiego, można powiedzieć, ekosystemu przejściowego, czyli woda słodka, woda słona i tam się pojawią ryby flądrokształtne i będzie można sobie zobaczyć, jak one rzeczywiście w tym ekosystemie takim przejściowym Morza Bałtyckiego funkcjonują. Więc to są takie, można powiedzieć, działania, które staramy się realizować i cieszymy się, że zawsze ze strony Wojewódzkiego Funduszu nawet nasze najbardziej, można powiedzieć, odjechane projekty dostają, że tak powiem, zielone światło i nawet udaje nam się te projekty tak zrealizować, żeby można było w tym kierunku gdzieś tam pójść. A tak jak już moi przedmówcy powiedzieli, dzisiaj edukacja ekologiczna, edukacja czy zajmowanie się tym tematem, czy pokazywanie tego, co powinniśmy jako ludzie robić w środowisku, albo czego nie powinniśmy robić, jest tak naprawdę bardzo ważną kwestią, więc tak naprawdę no, w naszej pracy też staramy się te działania realizować i prawdopodobnie byłyby one pewnie uboższe, albo być może pewnych działań by nie było, gdyby nie osoby, które są w to zaangażowane, więc ja bardzo serdecznie chciałbym tutaj na ręce pana prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej takie podziękowania złożyć i na pewno jeszcze o nas będziecie słyszeli. Na pewno w przyszłym roku też będziemy kolejne projekty chcieli realizować.
Podpisana dzisiaj umowa na dofinansowanie wykonania ścieżki jest kolejnym przykładem takiej działalności. Jest to kolejna już nasza inwestycja. Jest ona w całości skierowana dla społeczeństwa. Przy ciekawym i atrakcyjnym terenie, budując tą ścieżkę, pragniemy udostępnić ten teren, uatrakcyjnić, a przy okazji na postawionych i przedstawionych tam tablicach chcemy zawrzeć trochę informacji związanych z naszą działalnością i w powiązaniu tej działalności z ochroną środowiska i innymi aspektami przyrody. Lasy naszego nadleśnictwa są położone na atrakcyjnym terenie, a w związku z tym, że jest też w Połczynie jest uzdrowisko, jest bardzo dużo ludzi z całej Polski i w związku z tym robimy takie właśnie przedsięwzięcia, żeby ten teren uatrakcyjnić, żeby przy okazji dla tego społeczeństwa można było coś atrakcyjnego zrobić, coś zaproponować. Także bardzo dziękuję za dofinansowanie tej inwestycji i bardzo serdecznie zapraszam wszystkich po dokończeniu tej inwestycji na tą ścieżkę, również na wszelkie inne ścieżki i szlaki, które są w okolicach Połczyna.